Witam Was bardzo serdecznie. Dziś jestem znowu w towarzystwie Piotra. Witaj, Piotrze.
Witaj.
Naszego eksperta od smaku. A jeżeli mowa o smaku, to dziś to będzie bardzo dobry smak, ponieważ mamy nowość w naszym sklepie. Oliwę z Hiszpanii, z Alicante, Masia El Altet. No to co, panie Piotrze, polewamy. Ładnie się rozlewa, gęsta, skoncentrowana. Kolorek ładny.
Znów wyczuwamy taką trawiastość.
Trawa.
Jest trawa na pierwszym nosie, że tak powiem, od razu się rzuca to. Taki delikatny karczoch. Mm, owocowość też jest lekko wyczuwalna.
Ale dużo zielonych nut, tak?
Tak. To może teraz zobaczymy, jak smakuje.
No myślę, że to obowiązkowo.
Hmm. Bardzo zbalansowana. Jest i jest łagodna, ale ta nutka goryczy też się pojawia, ale jest, nie, jest harmonijna.
Tak, goryczka jest idealnie wpasowana w całość. Jakby jej nie było, byłoby to, byłoby to trochę nudne. Ale ona jest tak troszkę, jest bardzo dobrze wypośrodkowana. No to co? Dla kogo ta oliwa w takim razie?
Mm, myślę, że to jest elegancka oliwa. Czuć tą jakość, też region, który jest z Hiszpanii, jest to dość ciepły region. Mm, myślę, że to jest najbardziej uniwersalna z oliw, którą posiadasz. Dla osób, które nie lubią za delikatnych, ani za ostrych.
No to świetnie. Myślę, że to jest wspaniały produkt, aby móc zacząć przygodę z naszymi oliwami, do której Was serdecznie zapraszam. Dziękuję, Piotr, za dzisiaj i do następnego.
Do zobaczenia.